Coś tutaj chyba tego podnosi chyba.
Idź mi stąd. Idź mi stąd, bo ci mordę ubiję i do szpitala trafisz.
Chyba, <laughs> słuchaj, chyba się pomylił.
Razem z kurwa Polish Agrofarmem.
Także witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. No i mówiłem, że tak będzie z tą kamerką. Ani go tak, ani go tak. Dobra, może być i tak. Dobra, także na wstępie tego materiału poproszę was o zostawienie łapeczki w górę pod dzisiejszym materiałem. Na poprzednim udało wam się chyba dobyć 1000 łapek w górę. Także po dzisiejszym mam nadzieję, że no także dobijecie te 1000 łapek w górę. Także drogi widz oglądający, strzel łapkę. Nie zapomnij także przy łapeczce zostawić jeszcze subskrypcję na kanale, jeżeli ktoś jest nowy, ogląda kanał i nie zostawił subika na kanale, to zostaw suba, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz tutaj z hashtagiem pod dzisiejszym odcinkiem, a hashtagiem będzie dzisiejszego odcinka będzie hashtag BIN. Postaram się możliwe, że przypiąć serduszko wam. No i zapraszam wszystkich jeszcze na grupę na Facebooku. Link macie oczywiście w opisie, bo lecimy tam po 6000 członków na tej grupie. Także ktoś ma Facebooka, zapraszam, link w opisie macie. Dołączajcie oczywiście, bo tam powiem wam, że jest dosyć duża liczba osób na tej grupie. Widzowie, co dzisiejszy odcinek z Braci na Polskiej Farmie nam przyniesie? Powiem wam tak, ja na gospodarstwie póki co chyba nie mam nic do roboty, oprócz właśnie tego dalej uprzątania tego tutaj właśnie stanowiska, tutaj pracy dla krów, że tak powiem. Bo będę musiał właśnie tutaj to oborę wyczyścić z obornika. No i tutaj ścielaków pozwozić, bo troszkę się nazbierało. No i tak w sumie chyba oprócz tego to chyba nie mam nic. To zależy, bo w sumie wiecie, jak ktoś dziś przyjdzie do mnie, żebym komu coś pomógł, wiecie, coś tam zrobić, to wtedy myślę, że coś na odcinku, jakaś praca polowa dzisiaj by wjechała. Na poprzednim materiale, jak żeście widzieli, sąsiad Indor kupił, no zaprawdopodobnie kupił, bo na pewno nie dostał. Oczywiście Fendta, z czego ja widzowie byłem bardzo tutaj zaszokowany takim wydarzeniem, bo nie wiedziałem, że sąsiada Indora widzowie może po prostu stać na taką perełkę, bo jest to widzowie traktor, powiem wam, chyba w porównaniu do Internationala, chyba z jeden z tych najlepszych już. Chodzi mi tutaj widzowie o moc traktora, bo on jest chyba widzowie chyba porównawszy do tego właśnie Internationala, którym teraz jeżdżę. Więc nie wiem, czy właśnie nie jest taką samą mocą, powiem wam. I jestem tak widzowie troszeczkę tutaj zaciekawiony, skąd pieniądze.
Indor wyczasnął na taki sprzęt, bo wiecie, to nie są, widzowie, takie tanie rzeczy, można powiedzieć, bo to nie jest, widzowie, tanie. Więc jestem właśnie, widzowie, zaciekawiony, skąd pieniądze miał Indor na takie coś, nie? Ja bardzo dobrze wiem, widzowie, że sąsiad Indor jest największym złodziejem. To w sumie chyba już każdy z widowni wie, że on jest właśnie złodziejem. No ale widzowie, nakraść się już się nie da. Aż tyle, żeby kupić takie coś. Bo wiadomo, widzowie, ukraść tam 1000, 2000, no maksymalnie 10 tysięcy. To jeszcze, widzowie, jest możliwe ukraść, nie? No ale widzowie, żeby zdobyć, nie wiem, te ile tam ten traktor może kosztować, z 200, tak ładuje, z 200, 150, 250 tysięcy, widzowie, ukraść, to nie ma takiej możliwości. Nawet, widzowie, kredytów w banku nie weźmiecie na tyle pieniędzy. W banku nawet, widzowie, ciężko jest wziąć 5 tysięcy, no nawet te 10 tysięcy kredytu. A co dopiero 200? To jest, widzowie, niemożliwe, więc tak. Ten traktor może być po prostu ukradziony z jakiegoś po prostu większego gospodarstwa. Ale nie z tej miejscowości, nie? Bo w tej miejscowości, widzowie, to tylko największe gospodarstwo, z tego co ja wiem, to chyba tylko ja posiadam z Pipciem. Tak, no, tylko ja, widzę, posiadam z Pipciem takie, widzowie, gospodarstwo rolne. Bo reszta gospodarstwa to są, widzowie, takie po prostu malutkie gospodarstwa, takie, wiecie, jakieś takie, no, takie domowe, tam po jedna krowa, dwie krowy, nie? Także małe gospodarstwa tamte są. Także póki co to chyba ja największy mam na Woli Brnowskiej, później chyba jest właśnie Indor, bo teraz zakupił ten traktor, także można w sumie powiedzieć, widzowie, że to jest jeden z takich już drugich największych gospodarstw na Woli Brnowskiej. No i tak jak mówię, no nie wiem, nie mam pojęcia, widzowie, skąd ten traktor może być. Ja na poprzednim odcinku, widzowie, troszeczkę się pokłóciłem z sąsiadem Indorem. Tak więc nie wiem, co on tam będzie coś ode mnie chciał jeszcze pożyczać, ale to dobrze, nikt nie pożycza, ja nie będę nikomu nic pożyczał za darmo. Bo wiecie, to jest taki sąsiad ogólnie, że on dosyć do mnie często przychodzi, sąsiad Indor, i zawsze coś chciał, aby bym mu pomógł, albo żebym mu coś pożyczył. A zawsze była taka akcja, że ja mu coś pożyczałem, pomagałem mu, on mi nikt, no żadnej przyjemności mi zawsze z tego nie robił. Ani ja nie prosiłem jego o pomoc, to w sumie może być czasem takie akcje, że pomóż prosiłem sąsiada, ale to było rzadko. O, coś się widać wyprawia już. Bo widzę, że póki testuje, tylko że nie po jego polu. Widzicie? Jeździ Fedem, czekajcie, tutaj podejdę do sąsiada. A dlaczego on robi u pana Darka?
Kurwa, bez idzie, kurwa, to. Myślałem, że takie kaszlaki są. A ten co, kurwa, nosa chodzi dalej. Kurwa, patrzy, nieźle pole. Kogo to pole jest.
O, dlaczego on podarka pole, skoro ja to wziąłem to pole?
No, twoje chyba na rosulkach sobie idzie dotację gdzieś.
O co to chodzi teraz? Stanę na drodze, to nie przyjedzie. Z tego zahamuje pewnie.
Co jest facet?
No i z ciągnika nie będziemy gadać.
Kurwa, to się drzwi też nie otwierają, tak kurwa szpet dali jakiś. Co jest? Co jest, że coś nie pasuje dalej? Mówiłem ci, pokłóciliśmy z tobą, się pokłóciłem, co ty co robisz?
Co ty robisz?
Wypieprzaj stąd mojego pola.
Co ty wyprawiasz? Co to ma być za jakiś zbieg okoliczności dziwny? Coś nie tak?
Testuję pługi, testuję na polu czyimś.
Coś nie tak ma z pamięcią, które twoje pole jest?
Z pamięcią to chyba ty kurwa się napiłeś kurwa w 90 roczniku.
No ale to słuchaj, bo to aktualnie jest nie na swojej miedzy.
No.
Nie na swoim polu. I wiesz czym to może grozić w tej chwili?
No. A pokaż papiery, że to twoje pole jest.
Moje, ale to ja nie mówię, że to jest moje. Ale to nie jest twoje ani moje.
No ja się pytałem pana Darka tutaj o.
Jak się mogłeś pytać pana Darka, jak pan Darek nie żyje?
No ale Jacksona się pytałem.
A co Jason ma do tego?
Znaczy to jest zaraz do niego zależy to pole teraz.
Ale Jason to jest...
Słuchaj, nikt z urzędu nie przyjechał, ani z komornika nikt nie przyjechał, że to pole jest wydzielone na kogoś, kurwa, sąsiada jakiegoś. To tak można powiedzieć, niczyje jest, o.
No i co? I ty sobie planowałeś to pole wziąć?
Tak naprawdę stosować, bo na razie mam jechać w pole tam, w Gortyce jechać.
To jedź.
A co ty chciałbyś mi pomóc, no nie?
Nie.
A co ty dzisiaj nic nie robisz, tak sobie planujesz, kurwa, po mieście?
Ja mogę cały czas palandrować, co ci to obchodzi, złodzieju.
Może coś zbliżyć ci dzisiaj coś zarobił, nie chcesz nic? Nie jesteś biedny? Pakie ma, kurwa.
Ja nie jestem biedny, ja nie chodzę po ludziach i nie żebram.
Patrz, pakie Fed mam, zaprezentować ci Fenda?
No ja mam lepsze ciągniki.
No spoko, ty masz złomy, kurwa, klamoty, kurwa, naklejone.
No kurwa, patrz tu co stoi. Deutz Fahr, Merol, John Deere, International.
No. Czekaj, czekaj. Ty słuchaj, bierzesz tego BS-a, kupujesz czy nie?
No, chyba 60 miał od Jasona, złodzieju.
To se weź tego z podłuża, se weź tego, kurwa, trupa, kurwa, naskoczonego, no ale nie jeździ dobrze to.
No nie, no dobra, sobie wstrzymaj Mike, kurwa.
Koła powykręcane, kurwa, ale co jedzie, to jedź, kurwa.
Ale co ty, coś dzisiaj planujesz z tego? Robić?
No jak ja dzisiaj w pole, kurwa, jadę, co ty, kurwa, myślisz? Pogoda dzisiaj wiosna, kurwa, trzeba ruszyć w pole coś tam, powoli.
A ja mogę jechać?
To będę stał, kurwa. Co?
Mogę jechać?
A co, a za darmo, tak?
No ja zawsze robię za darmo.
To tak, za darmo przyjedziesz, zależy czym masz przyjechać, jak ty masz złoma, to co, nie jedź.
No ja mam traktory pod dostatkiem do wyboru do koloru.
To na razie dobra gleba jest, no.
Ale co, jakaś orka jest zaplanowana na dzisiaj?
A dziś jest zaplanowane mam, ale nie wiem jaka tam jest klasa ziemi, bo trochę też popadał, to jest sucho, a tam to nie wiem, bo to jest taka, wiesz, no, taka z górki jest, wiesz, to zawsze napada deszcz, wiesz, o co chodzi? Dobra.
No to ja już pługi szykuję i podpinam.
Szykuj tylko, czekaj, ja zobaczę jak to się jedzie.
No to dzisiaj będziemy testować tego, który traktor jest lepszy.
No, mój lepszy jest, bo ja mam pod maskę 300 koni.
No to zaraz się dowiemy.
Nie może człowieku wyrwać całą twoją chałupę nawet możesz wyżyć. Znowu, z korzeniami.
Czekaj, czekaj, bo ja tu BMW postawiłem. Ajajaj, jak ja to wjadę.
Dobra, można to można jechać. Pługi wbijają się, wbijają, zobaczymy jak tam będzie szło.
Dobra, zrobimy tak.
Bo to na razie tutaj jest po tym, po rzepaku. Po tym rzepaku czyimś, kurwa, ściętym.
Czekajcie, rola muszę zgasić.
Wiesz.
Dobra, wyciągałem John Deere'a. Tylko tam, widzowie, talerzówka stoi. Będziemy musieli, widzowie, jakoś ją wyciągnąć, bo tak obok tego nie przyjedziemy. No, czekajcie, zrobimy to tak.
Jak tam będzie szło.
No.
To ja mam na ciebie czekać, czy ty wjeździ pole chyba jest?
No to jedź, jedź, ja tam będę wiedział, gdzie robisz.
Czy nie? Bo ja nie mam czasu, kurwa, potem jadę do gminy.
O, orkę sobie wybrałeś po zimie, no, coś ciekawie dzisiaj będzie, wiesz o tym.
To złóż i git, i rura. Mhm.
Sąsiad, bo tam będzie dosyć mokro, bo to po wiośnie będzie, po zimie.
Ale nie wiem, czy to Sibirado gada, gadasz, nie wiem do kogo w ogóle gadasz, chyba do ściany, gadasz, nie wiem, czy to Sibirado gdzieś wiedział.
No, witam pana, witam pana.
Bo działa, kurwa. Ale nie wiem, czy czego to się nie otwiera nic. Chyba jakiś plecak kurwa dali, minutę.
Witam, witam pana Indora.
No, co chcesz wiedzieć, na co dostałem? Czy te testy dostałem, czy to kupiłem, czy sprzedałem, kurwa, nerkę?
Szczerze, nie interesuje mnie to, bo ja wiem, że to jest tak i tak jesteś słynnym złodziejem z Woli Bródnowskiej, także wiadomo, skąd jest pozyskany sprzęt.
Nie. A skąd ty wiesz, że ty posądzasz mnie, że okradłem komuś to?
No bo ty zawsze byłeś złodziejem, czy ty nie pamiętasz?
Nie widziałaś, kurwa? Ty nie widziałaś?
A co ty nie pamiętasz? A co ty kurwa nie wiesz, że ty zawsze byłeś złodziejem? To ty teraz głupio jakieś rzeczniesz?
A to ty nie widzisz, że normalnie przyjechał normalnie z firmy?
No od swojej firmy, no ciekawe za co byś reklamował. Twój zarośnięty kanał.
Jaka to jest? <laughs> Zarośnięty kanał, to samo zadzwonić do banana.
No to ja nie wiem, skąd jest pozyskana, ale póki co to moje przemyślenia takie na ten temat są takie, że po prostu jest okradzione.
Ale wyszło. Tak może być okradzione, tylko...
Z kogoś gospodarstwo zajebałeś.
No spoko, tylko to papiery wszystko podpisane jest, wszystko, że rzędzie, co możesz iść zapytać, kurwa, czy kogo to pole jest. Znaczy te sprzęty, bo tam wszystko zapisane.
No ale pieniędzy nie mogłeś tyle pozyskać, bo byłeś biedny.
Ja kredyty wziąłem, kurwa, sprzedałem nerkę i mam.
O, to kurwa, to ty to nieźle pobalujesz teraz na kredycie. No zobaczysz, kurwa, powoli będzie wszystko się sypało, a komorniki to będą stały u progach.
Tu dawaj. Jak, patrz, ile pługów mam, pięć skibówkę? Kurwa.
Dawaj, opuszczaj, testujemy to, jak będzie szło.
I rura. To złożone już jest? Czy jak? Pokaż, to złożone w ogóle jest? Jak to ma być, tak? Czy tak? Tak.
No, tak, tak.
I rura! Że to będzie szybciej jechał tymi pługami. Tutaj powiem ci, klasa trochę jest ciężka będzie, powiem znacznie. Tu po tym jest, po gorcycy, bo po rzodkiej wzięli to widzisz, że zasadzona jest, zasadziłem taki, można powiedzieć, jak to się na to mówi?
No co, rzodkiewolista.
Poplon! O.
No to tak, poplon, poplon, no.
Tylko wiesz co to było?
Co? Soja chyba, nie?
Soja.
No.
Soja mi kurwa te zjedli, dziki kurwa sarny, jelenie, jakieś dzikie kurwa, zrobili takie dziury, porobili.
Tylko do końca nie idź, bo tam nie zawrócisz, potem poprzedniaka się zrobi.
To to zrobię dziś, to żeby to potoka nie zjadł.
O, John Deere się kopie.
Ile jedziesz tak niby? Nie poznasz?
No, zaraz będę wiedział, jak zawróci, będziemy jechać w drugą stronę, to ci powiem, bo na razie to póki co to nie wiem.
Jak to w koło, czy jak? Czy środek?
Nie, ten samym pasem, bo będziemy obracali. Koło nie jedź.
Teraz obróć sobie i wjedź w moim, żeby było wjechać.
A ty patrz. A patrz, jakie ty masz pługi. Innej firmy. Aha, się gryzą.
Ja mam Pottingera.
Czekaj, bo ciągniki jeżdżą, kurwa. Na Sibirazie. Tysiące chyba jedzie.
Tak, tylko ty stary chyba kierownicę dzisiaj jedziesz. Bo słychać normalnie kierownicę byś ma nie jechał.
Ja kierownicę podpiąłem będą.
Jakiś Logitech Prime Force GT.
Ty, ja ma... No ale wiesz, pakiet mam wszystko elegancki sprzęt, patrz, tu kurwa wszystko jest, GPS, wszystko gdzie pokazuje, gdzie zaorane, nawóz jest.
A co się sąsiad dzieje z moim John Deere, widzisz? Patrz sąsiad, jaki but.
Ale pakiet obciążnik masz, o kurwa, zostawiłem. Ja pierniczę, kierownica mi zeszła. Czekaj, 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 kurwa, ważne to błoto jest.
No, sąsiad, ten towarem takim oraniem to dzisiaj daleko zajdziesz. Ty nawet nie potrafisz takim sprzętem się obsługiwać.
To bo balans taki.
Ty chyba nigdy nie siedziałeś za starami takiego sprzętu wysokiego.
O, ty tu kurwa jest jechać trochę, ale to trochę na półki sprężyny fajne są, co ty te są spoko.
No, na takie pole to nawet nie ma co orać.
No ale widzisz, błoto było, widziałeś, tam błoto trzeba uważać, kurwa.
No i widzę, bo mi się troszeczkę kopie ten sam ciągnik. Ja jadę trzecim biegiem. 13 na godzinę.
Jak trzeci bieg. Ja 12, no to prawie nic nie różnicy nie ma, można powiedzieć.
No, trójką widzowie oram.
Jest Ale koła się zapadają, ale moje koła są to porządne, bo to 100% mają nowe tego. Dawaj pierwszy jedź. Czekaj, jaki kinek zostawił, jak ty jeździsz? Kubku.
To tak i tak potem pójdzie poprzeczniak.
Mhm. To chyba, że tak. Dawaj, jechaj, rura.
No teraz to zaczyna i potem poprzeczniaka się zrobi z tego.
Wracaj to.
Ty zrobisz z tamtej strony poprzeczniaka jak z tej i pole będzie skończone. To tylko jedno pole masz.
Jedno pole, bo tamte pola chyba są zagrodowane już, bo wcześniej zagrodowałem. I kupiłem tak, dwa traktory sprzedałem i kupiłem sobie to, jeszcze dołożyłem, jeszcze kredyt wziąłem i no nie wiem, czy mi się opłacało. Dałem chyba z tysięcy.
Ale popatrz sąsiad, no tutaj powiem ci, że jest dosyć dużo ta. Duże było to. No tutaj czasem się tutaj John Deere potrafi zakopać, no ale to co mi idzie, o.
Czy było to, kurwa? Patrz, no, patrz. U mnie idzie elegancko, tobie się co zakopuje, patrz, kurwa, ale idź brud pod kołami jak szlak, pak idzie, się brudzi jak szlak. Bo to kurwa szlak. Musiał deszcz popadać, kurwa, wcześniej, rano albo kiedyś, szlak, wie, kurwa, kiedy to zrobiłem.
Dobra. A ty się to wiesz, to po zimie, nie? To wiesz jak to wygląda.
Po zimie. To się nie zapada? Czy jak?
No zapada mi się traktor.
Co jechać teraz tędy?
Nie, ten moje dalej z tyłu. Bo to przecież to nie jest wasza zagonówka.
A czego tak? To co, mogę obrócić pługi, to przez przeszkadza, to tak się obraca.
No to tak, o, teraz coś łapie. Dobra, idzie, idzie, idzie.
Łapie? No to ja teraz jadę, to na nie ma co jechać.
No ale wiesz, bo to może jednak traktor lepszy jest.
Ty, ale trochę, moim zdaniem jest chyba mój większy trochę, ciut tam ile, nie wiem, wysokości czy nie.
A ty się wiesz, ja wziąłem na razie najmniejszy traktor na moim gospodarstwie.
Mój chyba największy to teraz jest, bo 30 jeszcze będzie, trochę trwała, wiesz, tylko tam trochę dach trochę zjadło, bo ten mój syn jechał, kurwa, i wiesz, tam gdzieś zahaczył czy coś i urwało, kurwa, ten, i z dupa zbita będzie chyba, myślę, wiesz.
No ale to mówię, to jest mój najmniejszy, jaki może być. No teraz do tej strony pojadę, żeby się tego nie styknąć.
Ty pójdziesz tamtą stroną.
No ale patrz, ale gruba TSO, ty widzisz, dobra, ta ziemia porządna jest. Kurwa, geja taki.
Ziemia jest porządna, ale powiem ci, że fajny ten ogólnie, masz poplon. Fajnie, co tobie ogarnąłeś, powiem ci, że w tym roku będziesz mi tutaj dużo nakombinujesz.
Nawóz kupi. No, nakombinuję. Jak ja wszystko sprzedaję, to jak?
No to po co kupować ten ciągnik?
No to żeby na zarobki jeździć, to ty kurwa, nie myślisz?
No, no czyli widać, że to nie był kupiony, tylko jest ukradziony.
A jak na zarobek będę siał, to po ludziach. Sprzęty to mamy, to wiesz. Tam ludzie mają sprzęty, tylko nie mają ciągników do tego, wiesz o co chodzi. Jaka to robota jest.
No to kurwa, ja nie wiem, jak oni to robili, że mają sprzęt, odcinków nie mają.
W dzierżawę wezmę? Może coś dzierżawę mi da? Ja nie muszę nic kupować, ja wszystko mogę mieć za darmo nawet. Przeszkadza nawet.
A robisz tak za darmo kogoś?
Nie.
Nie?
Co najmniej może być za mleka, albo za śmietanę jakoś pierdzącą, czy coś na coś, wiesz, jaja może być, to jeszcze mogę zrobić w polu, jakieś grządki albo coś, wsadzić komuś.
No.
Te, wiesz, ziemniaki albo coś.
Dobra, sąsiad, ty jest z drugiej strony, ja robię poprzeczniaka. I tę kitkę potem pojadę, albo ty pojedziesz teraz. Dobra, stój, już nie dojeżdżaj. Jedź tego pod tamtego i tam z drugiej strony zrób poprzeczniaka.
Co mam robić?
No poprzeczniaka zrobi i to kitkę weź.
O kogo, ciebie tutaj z tej strony?
Tamtej!
No to kurwa, mów wcześniej, a nie.
Mówię o tamtej stronie, nie?
I rura.
Czekajcie, to mu to zrobię tak, żeby był porządnie, żeby nie było myjaków. No, zobaczcie lepiej, co się to będzie działo. Ja, ten guzik. Bo to nawet nie działa ten guzik.
Myślałem, że coś... Ja myślałem, że się zapadnie, kurwa, takie błoto będzie głębokie, to nie zapadło się. Czego coś nie zapadło? Co się stało dzisiaj, że to nie zapadło się tak?
No to się ciesz, po co ma się zapadnąć?
Nie zajebista akcja by była, tak to co, kurwa, tak średnio wyszło. To myślałem, że to będzie lepiej szło, myślałem, że lepiej popada. Co najmniej chciałem spróbować, czy da radę wjechać z błota. O.
O, nawet byś nie wyjechał. A ja nie wiem, czy ja bym cię miał wyciągnąć.
No spoko. Ty masz, kurwa, sprzęty, tam 3 sprzęty mówisz, takie porządne masz, dostałeś.
No sprzęt jak sprzęty są, no to jeden chyba z najlepszych chyba ten International jest ten byk duży.
No...
Tylko tym bym mógł się pojechać wyciągnąć.
Ty możesz testować, a nie mówisz coś.
Bo inne sprzęty to nie dałoby rady.
A ci nie dało rady. To jeszcze agregatem się walnie, ten agregatem nowym. Myślę, że będzie pod ten fet podejdzie, co nie myślisz? Czy ten czerwony?
No myślę, że ta.
A rura, jeszcze raz będzie. Git. Git. Ja mam gniów, wiesz, gdzie ile gnoju mi narosło? Co ja z tym gnojem będę robił? No sprzedam.
Aha, ty masz gnoju bardzo dużo, to ile ja mam.
To, ale te świnie masz mi oddać jeszcze. Bo zabijałeś mi dwie.
Jezus, taki kurwi. To nie, to Jason był.
Właśnie, gdzie on jest?
Nie wiem, ja na razie się cieszę, że go nie ma.
No, to spoko, to ciebie lepiej zabili, by był spokój. Co najmniej, kurwa, nie wynosi skrzynek.
Ciebie tak samo, bynajmniej złodziej jednego złodzieja mnie na Woli Brunowskiej.
Trzeba coś ci podrzucić, żeby kurwa ci policja wzięła na komisariat.
No, ciebie też raz była sanepid. Mało ci?
Nic by. I go nie zrobili tak naprawdę, bo było znajomy. Ha, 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 ha. I co?
Tak, chyba ja z maską.
Nie wiem.
Dobra.
Dobra, jest git. Tylko tu mi trochę zarosło, bo moje też to pole jest, tak?
No delikatnie się zarosło, nie powiem, że nie.
Tak. Tu i chyba to jest moje jeszcze, mi się 21 i 17 i 18. A to chyba nie zasiane jest.
No ale oreczka szybko poszła takie pole.
Na włożenie. To nie ma co być, to na takie dwa byki, na dwa zestawy, to orka, to nie ma co robić nawet. Jak to się składa?
No ja już skoczyłem. Dobra. Tyle sąsiad?
To się składa? Czekaj, bo się blokada coś zacięła. Na te wężach, coś przerwane.
Sąsiad, tyle?
To tyle co kurwa, głupie jest.
To za tę usługę 100 zł poproszę.
No, jeszcze ile.
Dawaj to.
Flaszkę ci mogę dać tylko.
No jak nie dasz, to się nagrywa i będzie widać, że to jesteś złodziejem.
A, za darmo robiłeś, i spierniczamy,
A. I zobaczcie, widzowie, jaki oszust. Kolejny raz zostało nagrane,
Za darmo robisz, mówisz.
udokumentowane, że sąsiad Indor jest prawdziwym złodziejem i oszustem.
Słuchaj, nagrałeś sobie, potem materiał sobie cofniesz do tyłu i co gadałeś, mówisz, że za darmo robisz ludziom.
Tak, tylko że ja w tej chwili tędy jadę.
Nie.
No tak, tylko że tego tu nawet nie ma, tego mostku.
Bo zawaliłeś, kurwa, głupku durny.
No ty kurwa tak dojechałeś wtedy.
Ja porządnie jechałem.
Chuja, tędy przyjadę.
Takie kurwa szpece robili, budowniczy tak robił. Kurwa, to się nie składa w ogóle, trzeba to się nie chce złożyć.
O, Indora.
Czy to trzeba złożyć? Co on robi?
Ty, ten da się przyjechać elegancko, dobra, jadę.
O, dobra.
Jedziemy, jadę po złom. Do Marka Tomaszewskiego w tej chwili. Nie ma to tamto.
No.
Złom jest potrzebny na Woli Brunowskiej. No nie?
Ja wszystko wywiozłem, już nie mam nic.
Ja jeszcze mam coś. Ale ten złom nie jest w cenie.
W cenie, wszystko do góry, na dół poszło. Paliwo to już w ogóle po 8 zł teraz muszę lać do tego John Deere'a, to pali.
O.
O, zajebisty coś tylko. To chyba przodu chyba szlak tak chodzi. O, jeszcze krzesło z boku jest, na średnią skrzynkę. I jechać z grubasem. Mhm. Skręcam. To w ogóle teraz się zmieszczę. Zmieszczę, dobra. Co jedzie?
Kurwa mać, ale lipę widzę odwaliłem teraz.
To wiesz, tego, to twoje 60 mówię, że skradziona jest. Że ja tobie z gospodarstwa wziąłem.
Bo wziąłeś.
To niczyja jest w ogóle nawet. Bo tego nie miałeś nawet. A gadasz, kurwa. Wziąłeś, kurwa, na drodze były i ty sobie wziąłeś to. Co ty teraz gadasz? Dobra. Ty, kurwa, durniu, co ty odjebałeś? O, teraz mi wkurwiłeś, kurwa, sąsiedzie.
Ja pierdolę, poszedł.
Kurwa, raźnie, pole takim oszustem teraz jesteś?
Jak poszedł!
Ja pierniczę, co on mi zrobił? Podwórze mi zaorał, pugałem z nimi, to teraz to głęboko tak i czy mnie teraz z tego? Chyba agregat wezmę teraz. Agregatem zruszę to trochę. Kurwa, taki kurwa z ciebie był kurwa sąsiad?
Widzisz, tak to jest, jak się nie płaci.
Teraz to ty kurwa pożałujesz.
Ale tak, to dobrze wiesz, co to było.
Kundlu zasrany sąsiedzie.
<laughs> Nie zapłaciłeś za usługę.
Proszę teraz mnie nie nagrywać, teraz nie rzucaj tego nawet. Jak wrzucisz, poobcinam ci nogi kurwa i wywalę do kukurydzy. Kurwa, co teraz robię z tym? To kurwa ruszaj, rura.
Kurwa, rura, no, ja, o to będę to mi szło. Bo to jakoś to zruszać, kurwa, jak to będzie, kurwa, przyjadą, kurwa, z tego. Te, się nazywa. Kandydatki przyjadą, popatrzeć gospodarkę, porobić z miasta przyjadą, kurwa, i na wsi, kurwa, jak będą ten wyglądał. Ale to zory trochę zgrygował i to. I rura. To nie zjechać. Dobra. Zruszmy trochę to, kurwa, głupek zoru mi, kurwa, teraz pożałuję.
Oj, sąsiad widzi, coś tutaj pługi komuś upadły. Coś tutaj chyba tego, podnośnik chyba.
Idź mi stąd. Idź mi stąd, bo ci mordę ubiję i do szpitala trafisz.
Chyba, <laughs> słuchaj, chyba się podnosi.
Razem z, kurwa, Polish Agrofarmem. Chcesz tak wyglądać, jak on?
Dobra, ale słuchaj, chyba...
Idź mi się orkę rób.
Ale coś tu chyba się podnosi.
Ty już sobie przesadziłeś. Dwa życia miałeś. Ostatnie życie ci zostało.
Coś tu chyba podnośnik się zepsuł w ciągniku.
No spoko, to lepiej, kurwa, dzisiaj oczy mi się otwarte, bo z dymem za chałupę spalę.
Nie.
I tę oponę bierz stąd. To twoje, kurwa, gruz jest. I ty jesteś, złom zbierasz z tym, z panem Darkiem, to bierzcie i jedźcie na złom. Idź, kurwa, nie. Wziął mi z zoru podwórze, jak ja teraz będę wyglądał, kurwa. Ludzie będą pomyśleli, kurwa, przyjedzie ktoś sobie pomyśli, kurwa, to ten, podwórze ci z ryczką, tak. Splutysz normalnie. Pierdzie. I jeszcze zagląda, nie wiem po co. Ludzie, ludzie. Dobra, idę spać, kurwa, normalnie się muszę wyspać, bo normalnie jutro na drugi dzień, na drugą zmianę idę. Do roboty. Na sołtysa. Daj tu łazi jeszcze tutaj. I te świnie, kurwa, o, teraz go zamknę w środku. I co teraz?
Nie!
Zamknę cię w środku? To wypieprzaj mi stąd moje podwórza. Bo wiedziałem ci, ostatnie życie dostałeś.
Dobra. Bo czemu ci pługi opadły? Podnośnik ci się.
Wziął, kurwa, wziął jeszcze tak, zorał mi podwórze. Dwie świnie zabił mi. Jeszcze jestem ciekawy, co on jeszcze odwali. Jeszcze może pszczoły mi, kurwa, wszystkie wypuszcza. Rozwali jeszcze może. Pszczoły. I co, jest balkon, będzie zagroda i...
Jeb ten kurwa ganek, no witam serdecznie.
Jest. No, jest te bokiem se stań i się wysika jeszcze. O. No, z boku.
Dobra, łapkę w górę po dzisiejszym odcinkiem. Suba na kanale obiecująco musicie zostawić oczywiście.
No.
No i co? W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Drugi hashtag dzisiejszego odcinka będzie hashtag afera. No i w dzisiejszym odcinku było to na tyle. Trzymajcie się do kolejnego materiału, a kolejny materiał już z tym głupkiem. Także trzymajcie się i nara.